O, takie pytanie z kategorii trudnych. Co trzeba zrobić, żeby pojechać na Gamesy?
Trzeba przede wszystkim dużo pracować. Bardzo dużo pracować. Jak? To jest, <laughs> sama nie odkryłam tego jeszcze jak do końca, bo próbuję różnych rzeczy. Trzeba poznać siebie, pracować bardzo dużo nad swoimi słabościami, nie zapominać o swoich mocnych stronach. Na pewno trening zawodniczy wymaga bardzo wielu wyrzeczeń. Nie tylko to są same treningi, ale też jest to oczywiście dieta, jest to to, co robimy po treningu, jest to poświęcanie często naszego wolnego czasu po to, żeby być jeszcze lepszym zawodnikiem, jest to dbanie o regenerację, dbanie o mobilność. Przede wszystkim tak naprawdę wymaga to też odpowiedniego wkładu finansowego, bo fizjoterapeuci, odnowa biologiczna, to są wszystko rzeczy, które dużo kosztują. Jak wiadomo, w Polsce nikt nie utrzymuje się z bycia zawodnikiem, także wszystko to są nasze prywatne pieniądze, które musimy jeszcze mieć czas zarobić. Także tak naprawdę to jest taka dosyć poważna decyzja, żeby podjąć się tego, żeby być zawodnikiem i żeby trenować zawodniczo, ale myślę, że ludzie, którzy podjęli tą decyzję, nie żałują na pewno i raczej nie zrezygnują z tego.
Nie powiem tu obszarem, nie powiem objętością, jaką trzeba robić, bo jedna osoba potrzebuje tyle, druga śmyle. Jedna ma takie predyspozycje, druga inne. Ale przede wszystkim trzeba być stanowczym w tym, co się robi i mieć świadomość tego, że trening zawodniczy zupełnie często, gęsto nie ma nic związanego z takim fanem, który mamy na co dzień na klasach, czyli nie codziennie są inne koniecznie ćwiczenia. To, że dzisiaj był drążek, to jutro go nie będzie, no nie, sorry, ale nie. No i przede wszystkim nie tylko na sali odbywa się to przygotowanie zawodnicze, więc poza nim również. Czyli nie tylko ile ćwiczyć, także jak żyć.
To już nie jest rok 2010, trzeba zrobić coś więcej niż podążać tylko CrossFit.comem. Także musimy zwiększyć objętość treningową zdecydowanie, a z tym wiąże się to, że musimy zazwyczaj ograniczyć swoje inne aktywności, czyli jeżeli pracujemy przez 8-10 godzin dziennie, ciężko nam będzie być zawodnikiem na wysokim poziomie. Raczej trzeba by się temu poświęcić, tak jak pokazują przykłady najlepszych chłopaków z Polski, zajmują się tym praktycznie zawodowo. Także pierwsza sprawa to jest skupić się tylko na tym celu. Na pewno Polacy są w stanie pojechać na Gamesy prędzej czy później, no niemniej jednak to już musi być sport zawodowy, jak każdy zawodnik na Gamesach, nie licząc może tam, nie wiem, Julie Foucher czy Kalipy, którzy ogarniają biznesy oprócz tego, czy szkołę w przypadku pierwszej. Trzeba być zawodowym crossfiterem, czyli znacznie zwiększyć objętość, trenować, spać i jeść w praktyce.
Przede wszystkim nastawić się na bycie zawodnikiem. To jest bardzo ciężka rzecz i dużo osób myśli, że bycie zawodnikiem to jest łatwa sprawa, a wcale tak nie jest. Naprawdę jest dużo, dużo poświęceń. Od rana do wieczora trening i myślenie o treningu, przede wszystkim o regeneracji, która zajmuje dużo więcej czasu niż trening, czyli przed treningiem, dobre mobility, po treningu oczywiście odżywianie i cały czas myślenie gdzieś tam jakby mobilizowanie tych mięśni, żeby były gotowe na kolejny trening w 100%. Przede wszystkim czas, czy potrzeba dużo czasu. Nie można stać się zawodnikiem od razu, potrzeba czasu i ogromnych, bardzo dobrych podstaw, czyli zacząć od podstaw, jeżeli ma się dobre podstawy, to iść dalej, dalej, ale zawsze potem wracać do tych podstaw i tak ciągle, i tak co roku, co roku, no i myślę, że tak 4, 5, może 6 lat, żeby być naprawdę wybitnym zawodnikiem.
Co trzeba zrobić, żeby być bardzo dobrym zawodnikiem i powiedzmy osiągnąć poziom gamesów? No trzeba przede wszystkim zmienić tryb życia, <laughs> bo trzeba bardzo dużo trenować, trzeba bardzo pilnować tego, co się je, trzeba bardzo dbać o swoją regenerację, no i w zasadzie mieć bardzo dużo czasu wolnego, bo no nie wiem, no oczywiście, że znamy takie historie, że nie wiem, Chris Spealler ma boksa, ma rodzinę i był 6 razy na gamesach, no ale w Polsce jeszcze takiej historii nie słyszałem, więc no, wydaje mi się, że czas, dużo czasu na trening, dużo czasu na regenerację i bardzo dobra dieta. Czyli tak jak w sporcie zawodowym.